Szczęść Boże, witajcie. Mamy dzisiaj piątek, dziewiątego maja. Posłuchajcie fragmentu z Ewangelii według świętego Jana. Żydzi sprzeczali się między sobą, mówiąc: jak on może nam dać swoje ciało na pożywienie? Rzekł do nich Jezus: zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeżeli nie będziecie spożywali ciała Syna Człowieczego, nie będziecie pili krwi Jego, nie będziecie mieli życia w sobie. Kto spożywa moje ciało i pije moją krew, ma życie wieczne, a ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym. Ciało moje jest prawdziwym pokarmem, a krew moja jest prawdziwym napojem. Kto spożywa moje ciało i pije krew moją, trwa we mnie, a ja w nim. Jak mnie posłał żyjący Ojciec, a ja żyję przez Ojca, tak i ten, kto mnie spożywa, będzie żył przeze mnie. To jest chleb, który z nieba zstąpił. Nie jest on taki jak ten, który jedli wasi przodkowie, a poumierali. Kto spożywa ten chleb, będzie żył na wieki. To powiedział, ucząc w synagodze w Kafarnaum. Dzisiaj w tej Ewangelii widzimy Jezusa, który mówi o sobie. To jest niebywale piękne, że On z całkowitą otwartością, z takim niesłychanym zatem odsłania swoją tajemnicę. To, kim On jest, to kim jest dla nas, to kim jest sam w sobie, to kim jest w relacji z Ojcem. To też, tak też buduje się intymność. Kiedy decyduję się mówić o sobie, kiedy odsłaniam się przed kimś, kim jestem, co myślę o, sobie, o samym sobie. Jeśli ma powstać jakaś bliskość między ludźmi, którzy są razem, których Pan Bóg razem zebrał, to nie dokona się to wtedy, gdy chowasz się, gdy nie umiesz lub nie chcesz mówić o sobie. Ale wtedy, kiedy właśnie mówisz o sobie. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Dobrego dnia. Szczęść Boże.